Dzień dobry, witam serdecznie, tu Hektary Off Grid T V. Wstałem dzisiaj rano, to znaczy w sobotę o siódmej i mówię, składam magazyn energii. No i patrzcie, godzina minęła i wszystko odpalone. Lecimy z koksem, już go ładujemy. Słońce raz przychodzi, raz odchodzi. W tym momencie ładujemy kilo trzysta, a tu mamy parametry B M S-a. Na chwilę obecną cell voltage difference dwadzieścia, zero przecinek dwadzieścia siedem wolta. No troszkę za dużo może, ponieważ, moi drodzy, to są cele Hithium, ale z różnych dostaw, więc mogą być prawdopodobnie z trzech dostaw, więc one mogą być lekko inne, dlatego taką różnicą cel się bardzo nie przejmuje. Cell voltage difference zero dwa, zero dwadzieścia cztery wolta. Moi drodzy, co Wam chciałem powiedzieć? Naprawdę zajęło mi to godzinkę. To znaczy cele miałem przygotowane wcześniej, zbalansowałem je wczoraj. Pokażę Wam to na przybitce. I dzisiaj, e, po zbalansowaniu zacząłem to podpinać pod tą konkretną obudowę, którą uważam za no naprawdę rewelacyjną, ponieważ w zasadzie obudowa przychodzi do Was w pełni zmontowana. Wszystko tu macie, czyli tak, te płytki P C B, one są zamontowane, to wszystko jest tutaj pomontowane i te, to całe okablowanie tutaj jest zamontowane. Te busbary również. Co po-, powoduje, że waszym zadaniem jest jedynie odkręcić płytki, płytki P C B, włożyć cele, zamontować busbary i na busbarach zamontować te przewody od płytek P C B. I powiem Wam tak, to jest rewelacyjne, tutaj ciężko jest się pomylić. Czyli jeśli macie, e, przewód wychodzący tutaj, no idzie do tego busbara. Tutaj nie idzie się pomylić. Więc podpinacie tylko prze-, e, te przewody od płytek P C B, podpinacie busbary, no i co? I tyle. <laughs> To jest cała zabawa. Także moi drodzy, no zmontowałem ten magazyn. Jestem, e, przezadowolony, bo przesz-, poszło bardzo, bardzo lekko. Jakie mamy parametry? zero dwadzieścia osiem. E, taki jest cell voltage difference. Myślę, że nie najgorzej jak na początek. Te baterie się muszą razem zgrać, No będziemy widzieć. No w każdym bądź razie, co Wam chciałem powiedzieć. Ja mam tutaj tą obudowę jeszcze na kółeczkach. Mogę nią manewrować i uważam, że taka obudowa z bezpiecznikiem już tutaj, nie wiem czy, czy go widać, tak. Taka obudowa jest banalnie prosta do zamontowania, ponieważ tutaj mam obudowę bez bezpiecznika. I ta obudowa ma jedną wadę, zaraz Wam pokażę. Tu jest dużo mniej miejsca. Co prawda ja tu w ogóle nic nie robiłem, ponieważ to wszystko było podpięte. Więc, ale jest dużo więcej miejsca, więc gdyby cokolwiek się wydarzyło, to Wy jesteście w stanie bez żadnego problemu sobie to zdemontować. Naprawdę, i tutaj jest dużo miejsca. To, to trzeba przyznać, że jest masa miejsca. Więc dla ludzi, którzy, słuchajcie, yy, są widzowie, którzy mówią tak: ja nigdy nie kupię gotowego magazynu energii, nawet jeśli będzie tańszy. Kupię zawsze yy, cele i obudowę, bo wtedy ja wszystko wiem, co się dzieje w tym magazynie. No i to jest, moi drodzy, oczywiście wiele prawdy w tym jest. Macie przykręcane busbary. Gdyby cokolwiek wydarzyło się z celami, możecie je zdemontować. To naprawdę nie jest już takie trudne. Dużo prostsza rzecz, gdy macie te płytki P C B, niż, uwaga, jak macie o coś takiego. I teraz y, dla początkujących, jeśli ktoś ma y, montować magazyn energii i wiedzieć, który kabel, który przewód idzie do którego busbara, no to naprawdę musi się zastanowić. Tutaj ciężko jest się pomylić. Ciężko jest się pomylić, moi drodzy. Dobra, pokażę Wam jeszcze tą obudowę. Tylko kurde, uwaga, bo tutaj przewód idzie. Dobra. Jakoś mi się udało. I moi drodzy, tutaj w tej obudowie, widzicie, tu jest dużo mniej miejsca. Ale też nie jest źle. Też widzę, że nie jest bardzo źle, ale jest mniej miejsca. I tutaj nie ma bezpiecznika. Na szczęście są płytki P C B. Więc, moi drodzy, waszym tutaj zadaniem jest podpięcie przewodów, przewodów do terminali. I na chwilę obecną nie wiem co jeszcze, bo też ta obudowa jest w zasadzie gotowa. Bo, moi drodzy, są obudowy, które przychodzą nawet ze zdjętym B M S-em. Tu wszystko macie przygotowane.
Moi drodzy, jaki koszt? To są koszta. Jak obudowa może kosztować, będziecie mieć linka. Tylko na chwilę obecną w Europie jest dostępna ta. Bez e, bezpiecznika. E, obudowa kosztuje tysiąc siedemset złotych. Około. Chyba czterysta sześćdziesiąt dolarów. Coś takiego. No i cele. Tu są hitiumy. W chwili obecnej hitiumy u dostawcy kosztują chyba pięćdziesiąt pięć dolarów. Po-, podam Wam linka, będziecie mieli. Także jesteście w stanie takiego sprzęta zamo-, zamontować u siebie i zmontować bardzo szybko, bo ja to mi mówię, zajęło mi to godzinę czasu, za pięć tysięcy złotych. I macie kompleksową wiedzę o tym, co się dzieje w waszym magazynie energii. No, powiem Wam, rewelacja. Rewelacja, ale oczywiście zobaczymy, czy to, czy to będzie taka rewelacja po o dłuższym użytkowaniu, no bo widzicie, na razie cell voltage difference zero przecinek trzydzieści dwa wolta. Nie wiem, czy to widać. Teraz nawet wyższy jest, bo mocniejsze ładowanie, więc zobaczymy, czy te cele się po prostu nie będą rozjeżdżać. W gotowych magazynach energii macie te ce-, te cele już balansowane u producenta i gdy coś jest nie tak, no to oni po prostu podmieniają te cele. No i takie macie większe bezpieczeństwo. Tutaj niestety zawsze jest takie niebezpieczeństwo, że coś nie będzie się zgrywać, ale powtarzam, że to są hitiumy z dwóch albo z trzech dostaw. Więc y, sami widzicie, jaki zakurzony w ogóle, bo tak stały trochę w spartańskich warunkach. Także moi drodzy, <laughs> powiem Wam, zadowolony jestem, bo szybko mi się to udało zmontować. I ja się nie przejmuję takim na razie cell voltage difference, bo to nie jest jakieś e, wielkie. Ten magazyn nie będzie, w związku z tym, że ja już mam tutaj tyle tych magazynów, to on nie będzie tutaj drenowany nadmiernie i może się okazać, że tu wszystko się ładnie wyprostuje. Chociaż no zobaczymy, zobaczymy. Troszkę tutaj, troszkę tutaj ta piąta cela mi się nie podoba. No ale no ewentualnie podmienię, tylko nie wiem, czy mam jeszcze hitiumy. <laughs> Nie wiem, czy mam hitiumy do podmiany. E, najwyżej na korneksika podmienię i zobaczymy, jak to będzie działało. Także spo-, spodziewajcie się update'ów. No w każdym bądź razie powiem Wam tak.
Są ludzie, którzy mówią, że nigdy nie kupią gotowca, nawet jeśli będzie tańszy, tylko kupią e, takiego właśnie, taką właśnie obudowę lub podobną, kupią cele osobno i sami montują, bo zawsze wiedzą, co się w tym sprzęcie dzieje. Gdyby cokolwiek wydarzyło, gdybyście nawet upalili B M S-a jakimś cudem, to też tutaj dostęp do tego B M S-a jest tak łatwy i tak prosty, mi się wydaje, że słuchajcie, wymiana, szybka wymiana, szybka reakcja jest najważniejsza, że jesteście w stanie sobie szybko z tą sprawą poradzić. Także no, muszę powiedzieć, że polecam takie obudowy. Bardzo wiele osób twierdzi, ja mam za małe doświadczenie, ale bardzo wiele osób twierdzi, że ta obudowa jest jedną z najlepszych obudów, bo jest po prostu najmniej roboty, bo tutaj wszystko jest zmontowane. Wy tylko wkładacie cele i podpinacie. I tyle. Moi drodzy, do waszego zastanowienia się. Jestem bardzo zadowolony. Będę za niedługo montował ten magazyn. Mam nadzieję, że pójdzie równie prosto. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia. Cześć. Możecie wbić lajka i postawić kawkę. Cześć. Hej.